Dawno nie zaglądaliśmy na blogi modowe najpopularniejszych polskich blogerek. Czy zmieniły się trendy? Co jest teraz modne? Gdzie bywają dziewczyny i gdzie ostatnio się spotkały? Zaczynamy od największej blogowej ikony, Madame Julietty, która nadal lubuje się w krzyżach, nadal preferuje czapki bejsbolówki. Właścicielka egipskich leginsów i fanka przeróżnych kolorowych, pstrokatych nakładek na iPhone'a. Akcent panterkowy też znalazł się w stylizacjach panny Julietty. Madame, otwierając Facebooka, ma przeciętnie 94 zapytania o zaproszenie do grona znajomych i 129 wiadomości. Ponadto wizyta w pytaniu na śniadanie i sporo lodów z McDonalda. A co u Jessie Mercedes? Została oficjalną blogerową twarzą marki Rimmel. Znalazła się na backstage'u na pokazie marki Bohoboko. Była na pokazie u jednego z jej ulubionych projektantów, Mariusza Przybylskiego. Wybrała się także do Madrytu, a także zaprezentowała panterkowy outfit i buty, jakich nie powstydziłby się sam Robocop. Raspberryandred, czyli Weronika, chwali się pięknym Krakowem, odpowiada na pytania internautów vlogowo, wciąż marzy o życiu i studiowaniu w Nowym Jorku. A czy marzenie się spełni? To nie wiemy, bo nie zdradza, gdzie zamierza studiować. Poświęca się dla bloga i w śniegu, jak widzicie, pozuje w złotej, cekinowej mini spódniczce i zakolanówkach. No ale czego nie robi się dla bloga i fanów? Cztery z wyżej wymienionych blogerek spotkały się na wspólnej sesji zdjęciowej do marcowego magazynu Glamour, gdzie wcieliły się w rolę piosenkarek. Szczegóły w najnowszym Glamour. A ja mam jeszcze dla Was jedną blogerkę, alicepoint. Przyjrzyjcie się teraz uważnie, bo pochwaliła się bermudami z dolarowym printem. Także była w Madrycie, zamieszkała na stałe w Londynie, pokazała kilka swoich ulubionych kosmetyków i również nie pogardziła panterkową stylizacją.